Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Dzisiaj przygotuję prostą i szybką babkę na majonezie. Przepis dostałam od Krystyny, a teraz Wam pokażę, jakie składniki będą nam potrzebne do tej babki. Do przygotowania tej babki będzie nam potrzebne 5 jajek, pół szklanki cukru, 1 cukier waniliowy, pół szklanki mąki ziemniaczanej, pół szklanki mąki pszennej, 1 cała i pół łyżeczki proszku do pieczenia i 2 duże łyżki majonezu. Teraz właśnie przygotowujemy się. Rozbiję jajka i połączę z cukrem. Pamiętajmy, że każde jajko trzeba umyć i każde jajko rozbijamy nad taką właśnie miseczką, bo nie wiemy, czy są jajka dobre, czy nie, no ale powinny być dobre, bo są świeże. I tak każde jedno jajko rozbijam nad miseczką i wrzucam do mojej dużej miski. Wsypujemy cukier. Natomiast w następnym pojemniku przesiewamy nasze mąki. Sobie już je przygotowujemy. Przesiejemy mąkę ziemniaczaną razem z pszenną. I oczywiście dodajemy nasz proszek do pieczenia. Też przesiejemy. Już mamy mąki przygotowane razem z proszkiem. Tutaj do naszej miski wsypujemy nasz cukier waniliowy. I teraz będziemy kręcić, aż się ukręcą wszystkie składniki. Cukier z jajkami. Kręcimy, aż będą do białości. Teraz już mamy ubite jajka z cukrem i wsypujemy powoli do naszego ciasta mąkę wymieszaną. Po trochu i mieszamy stopniowo. Chciałam powiedzieć, że kręcimy na wysokich obrotach naszą babkę, żeby się ładnie wszystkie składniki połączyły. Jak już tak mamy dobrze ukręconą naszą babkę, dodajemy nasze 2 łyżki majonezu. Na początku nie powiedziałam, żeby dodać olejek waniliowy, więc ja doleję też troszkę olejku waniliowego, żeby ta babka miała taki fajny smak waniliowy. Ok.
I to też kręcimy, aż się wszystkie składniki połączą. Tak przygotowaną masę przelewamy do formy o średnicy 24 cm. Ja tą moją formę wysmarowałam masłem i posypałam mąką krupczatką. Nastawiamy piekarnik na 170 stopni i pieczemy do patyczka, czyli aż będzie upieczona babka. Ja przypuszczam, że na pół godziny nastawię, bo to różnie zależy, jaka wysoka jest babka. Teraz właśnie przeleję do mojej formy. O, pięknie. Pięknie przelewamy, aż tego. Wszystkie składniki wylejemy i wstawimy do piekarnika. O, teraz 30 minut w piekarniku 170 stopni, tak mi wyszła. Wyciągnęłam ją, ale po prostu tak szybko ją wyciągnęłam i troszkę opadła, znaczy się powinnam ją troszkę zostawić w piekarniku. Teraz poczekamy, aż ostygnie i spróbujemy.
Ok.
Kochani, babeczka już wystygła, ja ją teraz otworzę. Tu, ok. I przełożę na mój talerz. O, zaraz powinna odpaść. Pięknie. Po prostu ją, o właśnie, pięknie odpadła. Nie jest taka duża, bo ona jest tylko pół szklanki mąki ziemniaczanej, pół szklanki mąki pszennej. Kochani, teraz mam ją spróbować przed Wami. No, okej. Alessandro, stai riprendendo?
Sì.
Dobra, prendo piattino. O, dobra, wezmę. O, taka piękna babeczka. Pyszna. Powiem Wam, że momento. Ta babka po upieczeniu powinna stać jakieś tam kilka minut w piekarniku wyłączonym, bo wydarzy się tak jak w mojej, że wyciągnęłam szybko, był przeciąg, okno otwarte, babka opadła. Babka jest taka puchowa, puszysta, bardzo pyszna, szybka w robieniu. Przepis na tą babkę znajdziecie tu na dole pod filmikiem. Zapraszam Was na mój kanał Mangiare u Ewki, kuchnia włoska, gotuję po włosku. Podobają Wam się przepisy, róbcie subskrypcję, na dzwoneczek, będziecie powiadamiani o moich przepisach. Dajcie łapkę w górę, dziękuję za wszystkie subskrypcje i pozdrawiam serdecznie i co? I buon appetito!